No cześć wszystkim. Dzisiaj taki oto zestaw klocków. Zestaw, który składa się z około dwudziestu elementów. Jak sami widzicie, taki skuter, albo raczej quad. No, zestaw kosztował mnie na wakacjach pięć złotych. Ktoś powie, że bardzo dużo. No dla mnie to też nie jest jakiś tam mały pieniądz, jeżeli chodzi o takie klocki. Ale wziąłem pod uwagę, że tutaj macie, jak sami widzicie, taką fajną kulę. Ma nacięcie w tej różowej części. Można to zamknąć i może robić za, e, jakąś kulę do przesyłania wiadomości albo za skarbonkę. Już samo to sprawiło, że no, koszt tych klocków był mniejszy. No, a same elementy muszę przyznać, że jak za pięć złotych całość, to tutaj nie jest najgorzej. Oczywiście to nie jest jakaś tam super jakość klockowa, ale też nie jest jakaś tam nędza. No, poza kołami, które są całkowicie plastikowe, nie mam się co do tych klocków do czego przyczepić. Całkiem przyzwoita jakość za te pieniądze i jedynie zgodność z instrukcją, jeżeli chodzi o same elementy, jest trochę dyskusyjna, ponieważ niektóre elementy wyglądają inaczej niż na przykład na instrukcji. Sama kierownica się różni. Jest tam parę takich elementów śmiesznych, inaczej narysowanych. Widać było, że to było brane z Lego, a tutaj wypusty klockowe są innej firmy, całkiem inaczej wykonane. Ogólnie klo-, klocki bardzo fajne, jakościowo takie mocne trzy z plusem, jak dla mnie. No, dla mnie dodatkową właśnie rzeczą, która sprawiła, że opłacał mi się ten zakup, to była właśnie ta kula. Bardzo fajna, no, dużo większa od takiej tenisowej piłki, więc tutaj całkiem fajnie. No, czegoś takiego szukałem kiedyś, no, okazja była, więc taki zestaw kupiłem. No, tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.